dziewiątego grudnia, poniedziałek. Niech nasze modlitwy wzniosą się do Ciebie, Boże, i wyjednają nam Twoją łaskę, abyśmy przez czystość serca przygotowali się na obchód tajemnicy wcielenia Twojego Syna. Czy zdarzyło się Wam kiedyś, że popełniliście jakiś błąd? Mi tak, i to w sumie nieraz. Kiedyś popełniłem wielki błąd, bo zostałem pobity i to na własne życzenie. Jak byłem w gimnazjum, a później w liceum, to uprawiałem sporty walki. Parę razy pojechałem na zawody, ale jednych z tych zawodów to nie zapomnę. Stoczyłem dwie walki. Pierwszą wygrałem, ale naprawdę mocno oberwałem. A w drugiej to już zostałem całkowicie zdeklasowany. Mój błąd polegał na tym, że byłem przekonany, że jadę po swoje. Nie przygotowałem się tak, jak mogłem. Drodzy słuchacze, pewnie i wy się przygotowujecie do różnych spraw. Może nie do zawodów, ale chociażby do pracy. Szykujecie drugie śniadanie, wyjeżdżacie wcześniej, żeby się nie wbić w korki, szykujecie dzieci do szkoły. Pewnie też w życiu przygotowywaliście się do jakichś tam większych wydarzeń. Do ślubu, do obrony pracy dyplomowej, do jakiejś przełomowej rozmowy o pracę. No i chyba się wszyscy zgadzamy, że bez przygotowań wiele z tych spraw by nam się po prostu nie udało. Podobnie jest z życiem duchowym. Czy to jest możliwe, żeby dobrze przeżyć mszę świętą bez przygotowania, wpadając z biegu do kościoła? Jak ktoś ma taką receptę, to z chęcią skorzystam. Albo czy da się skoncentrować na modlitwie, kiedy telefon co chwilę wibruje od powiadomień? Chyba tylko mistycy to potrafią. No i wreszcie, czy da się przeżyć dobrze Wigilię? Czy da się głęboko przeżyć święto Narodzenia Jezusa od tak, z marszu? Nie da się. No okej, ale to co mamy zrobić, żeby się przygotować? Ta modlitwa liturgiczna, którą przeczytałem na początku, podpowiada nam właśnie, że jest coś takiego, co pomoże nam przygotować się na narodzenie Jezusa. Tym czymś jest modlitwa. Ona jest jak profesjonalny trening, ale taki duchowy. Ona jest jak skuteczna dieta dla ducha. Ona jest jak rozmowa z najlepszym trenerem, który potrafi podnieść na duchu. Narodzenie Jezusa jest większe niż jakieś tam zawody sportowe. Jest większe niż dzień w pracy, nawet większe niż ślub czy rozmowa o pracę. Warto się przygotować do tej chwili przez modlitwę, żeby nie przegrać tego wyjątkowego czasu.